Proszę Państwa, nareszcie oczekiwania dobiegły końca. Jeszcze chwila i ruszamy. Zwycięzca może być tylko jeden. Zapraszamy na relację. No i w końcu ruszamy z dzisiejszą dawką piłkarskich wrażeń. Pogoda jest przepiękna. Czego chcieć więcej? To będzie porywający wieczór. Proszę się wygodnie rozsiąść, rozpoczynają się emocje. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Bramka! Świetny początek! Teraz trzeba pójść za ciosem.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Piłka szła na dobrej wysokości, wystarczyło dołożyć głowę, nie musiał nawet podskakiwać, tylko skierował piłkę do siatki.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. No i strata. I centra. I piłka minęła teraz wszystkich po tym dośrodkowaniu. Rzut z autu. Udane wejście, traci piłkę. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Ale było blisko bramki. Proszę Państwa, zawodnik zatrzymany To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną.
Sędzia pokazuje, że będzie rzut wolny dla Lecha Poznań. Douglas przesuwa się z piłką bliżej bramki. Ale akcja zatrzymana. Spalony. Nie udało im się utrzymać przy piłce. Filip Marchwiński. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej. Strzał z daleka! Miał przed sobą już tylko niebronioną bramkę. Nie stracił opanowania.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka. To nie mogło skończyć się inaczej niż golem.
Mamy remis. 1-1. Marchwiński. Bartosz Salamon. Na uspokojenie teraz do bramkarza. Milić. Salamon. Jesper Karlström. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Decyduje się na strzał. Teraz ratuje przed stratą gola. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nie, to nie mogło zaskoczyć. Barry Douglas. Karlström. Radosław Murawski. Jesper Karlström.
Teraz piłka posłana na dalszy słupek. No i już po akcji. Złamał w tej sytuacji przepisy, nie ma co drążyć. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Marchwiński. Czy to będzie dobry strzał? Świetna to była próba. Szkoda, zabrakło trochę precyzji. Niezgodnie z przepisami, ale akcja trwa. Sędzia puszcza grę. Pewnie w obronie. Wychodzi na pozycję. I proszę Państwa, jest! Drużyna przeciwna znowu musi gonić wynik.
Dzięki powtórce mamy okazję jeszcze raz podziwiać tę akcję. Naprawdę dobre dośrodkowanie. Można chyba zapytać, co takiego robiła teraz cała defensywa. Przyglądała się tylko tej akcji, jakby zupełnie nie była zainteresowana obroną własnej bramki.
Mamy teraz wynik 2-1. Lech Poznań rozpocznie grę rzutem wolnym. Isak. Uwaga, uderza z dystansu, ale bramkarz pewnie broni. Pokazuje, że trzeba czegoś więcej, by go pokonać. Sędzia to widzi, ale wstrzymuje się z użyciem gwizdka. Twarde wejście, ale bez faulu. Jest strzał, a jednak blokuje to. Wspaniale. Kolejorz mimo faulu utrzymuje się przy piłce. Zastosowana korzyść. Marchwiński. Piłka oddana przeciwnikom.
Piłka jednak nie opuściła placu gry. Może być groźnie. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. Zabiera teraz czystą piłkę przeciwnikowi. Wyjście Lecha z piłką do przodu. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Odzyskują teraz piłkę. Isak. Mikael Ishak. Filip Marchwiński. I teraz zmiana posiadania. I mamy teraz oficjalny komunikat. Doliczone dodatkowe 2 minuty gry. Wkracza do akcji i odbiera piłkę. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Gol, proszę Państwa! No to mogą teraz uspokoić ten mecz. Prowadzą różnicą 2 goli.
Co to było za uderzenie? Zobaczmy to jeszcze raz. Piłka z całą siłą, jak rakieta poleciała w stronę bramki. Wobec takiej siły nikt nie miałby szans.
Mamy więc 3-1. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku. O takim występie warto porozmawiać.
Dziś
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Douglas. Radosław Murawski. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. I mamy rzut rożny. I schodzi teraz z flanki na środek. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony.
Isak usiłuje strzelać. Dobra interwencja bramkarza. Wyciągnął to ładnie. Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Zagranie w okolice pola karnego. No i mamy offside, proszę Państwa.
To był dobry pomysł, Tomku, tylko chyba wkradło się trochę pośpiechu, przez co ten powrót przed linię obrony nieudany.
Lech nie utrzymał się przy piłce. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Isak. I wycofanie na przedpole. Brawo! Fenomenalna interwencja. Ofiarne wejście i odzyskał piłkę. Radosław Murawski. I teraz centra w pole karne. Gol! Trzeci gol w tym spotkaniu! Co za forma!
Spójrzmy, zaczęło się od świetnego dośrodkowania. Zagrał idealnie na głowę strzelającego, na dobrej wysokości. Taka szybka główka bez podskoku jest bardzo trudna do obrony.
Aktualny wynik to 4-1. Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny.
Czujne teraz sędziowanie, no i bardzo dobrze. Przerwana gra, bo są jakieś kłopoty ze zdrowiem.
Chwilę to zajęło, a teraz gra zostanie wznowiona rzutem sędziowskim. Bramkarz pewnie, łatwe miał zadanie. Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Zabiera piłkę we własnym polu karnym. Kluczowa interwencja. Barry Douglas. Piłka oddana rywalom. Tracą piłkę teraz. Dobrze się zastawia, utrzymuje się przy piłce. I piłka dla drugiej drużyny. Marchwiński. Piłkarze Kolejorza mogą teraz pociągnąć skrzydłem. Nie dało się jedną stroną, to próbują drugą. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Zdecydował się na akcję indywidualną. No i po ataku, dobra interwencja. Kibice chcą strzału. Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to. Doczekaliśmy się. Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości.
Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
I po tej bramce jest 4-2. Barry Douglas. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Dalej są przy piłce, nie ma więc gwizdka, korzyść. Złe było to podanie. Bajecznie go teraz kiwnął. Sędzia pokazuje, że gra może toczyć się dalej. Korzyść. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. 10 minut do końca tego meczu. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Obiecująca wrzutka. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową. Mocne, mierzone. Ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować. Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę. Nie przeszła teraz piłka po dośrodkowaniu. Skutecznie ją zablokował. Tu nie ma wątpliwości. Było przewinienie. Rzut wolny. Zagrywa z wolnego piłkę w pole karne. Broni, ale piłka w grze. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę.
Ale jak Państwo widzicie, skończyło się blokiem. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę. Bardzo daleko od bramki.
Chyba za dużo obiecywaliśmy sobie po tym rzucie wolnym.
Tak się powinno stopować ataki rywala. Filip Marchwiński. I strzela! Zablokował, ale to nie koniec akcji. Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Sędzia tym samym kończy mecz. Lech Poznań może dopisać sobie 3 punkty.
Dzisiejsze dwubramkowe zwycięstwo nie wzięło się z powietrza, lecz z konsekwentnej i dobrej gry. Zasłużone zwycięstwo.